Siemaneczko, z tej strony Candy, a to jest pierwszy odcinek z gry Spore, więc tak, trochę o grze. Yy, rozwijamy swojego stworka. No to, to tyle, trochę miało być. Więc tak, wybierzmy najpierw planetę. Jakieś gówno podobne do Ziemi ma być. Dobra, faza komórki. Roślinożerca. Niech będzie taki fajny, sympatyczny, różowy. Poziom trudności normalny. Niech będzie planeta Eliola. Elia. Czy, to, czy jak zwał, tak zwał. Teraz ja nic nie mówię, a wy oglądajcie filmik. Dobra, więc jesteśmy. Czekajcie, bo mi... Dobra, tu, tu, tu chcecie, to sobie zatrzymajcie filmik i przeczytajcie mi. Ja nie, nie, nie będę czytał. Chwila, gdzie tu jest dźwięk, bo to jest zbyt głośno. Dobra, więc tak. Jesteśmy taką słodką, zieloną komórką, która się kręci. Dobra, my jesteśmy roślinożercą, więc tak. Dobra, sorry za ten początek, teraz się ogarnę troszkę. Więc tak, jakbyśmy byli mięsożercą, to byśmy zeżrali ich i takie to. A teraz... No co mi kradniesz, Żydzie walony? A ja... A! Kurwa. Wyścig o jedzenie. Ha, no kto zdobędzie tu? Ho, ja tutaj płynę, no. Mm. Ha. Dobra, urośliśmy, jak widzicie. Teraz tak, zjedzmy jeszcze trochę. O.
Mniam, mniam, mniam. Więc tak. Dajcie. Mamy, mamy kol, kolca. Siema. Ugryź mi ogon. Patrzcie na to, ja mam jeden ogon, patrzcie, ile on ma i on mnie dogonić nie może. Au. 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 Zaraz nas będzie mógł w dupę pocałować, bo my zaraz urośniemy. Nie będziemy nieogarnię-, nie, niedorozgarniętą komórką jak on! Ukuł nas w dupę nieładnie. No, płyniemy pod prąd. Dobra, ludzie, mamy dwadzieścia, mamy dwadzieścia złotych hajsu, znaczy się. Więc robimy tak. I nie wiem, czemu ja wnoszę jajko. Czytajcie, czytajcie. Bić. Na gówno mi dwa oczy. Ośmiornica. Ośmiornica Klara. Nie wiem, czemu akurat Klara. Kra... Klara. Jakoś tak mi. Taki kolorek weźmiemy. Kandilius Pospolity. To będzie imię naszego stworka. Ejejej, ile żarcia! Mniam, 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 mniam. Czekajcie, tam było więcej. Nie jedz mnie nawet. Tak! Tak! Nigdy go nie mogłem dogonić, a teraz za pierwszym razem. Dziękuję, dziękuję. No to się nażremy. Nie ogarniam, jak oni tak mogą żreć. Mnie by już brzuch bolał dawno. Patrzcie, dlatego, że teraz mamy kolce, to oni uciekają, bo się boją. I takie coś to jest całe nasze teraz. Spokojnie na lejciku możemy obgryzać.
Jak podejdziemy, o, a teraz im zjemy całe. Ej, zabieramy to. Co mnie żrecie? Moje, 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 moje. Dobra, co my teraz możemy robić? Więc idźmy dalej. Co jest najważniejsze w tej grze? Przebijmy balona! Przebijmy balona! Jeden, drugi, trzeci. Jakoś mi teraz strasznie dobrze idzie. Kolejne, kolejne, kolejne. Tutaj mamy trzy. Wiedziałem, że to słyszę. Oby coś fajnego było. Trucizna, jak zwykle. Ale tego nie musicie oglądać. Więc tak. Jaki dźwięk w ogóle. Chcę to usłyszeć jeszcze raz. Nie, może nie aż tak. Nie, po co ja to montuję jedną to drugie? To mi jedno daje szybkość, to mi jeszcze da pię... To jest za piętnaście i mi jeszcze zostanie dziesięć. A za te dziesięć to możemy kolca w dupę wsadzić. Jak to wygląda? Ej, ale ja chcę kolca. Dobra, możemy iść. Pięknie. Jesteśmy uzbrojeni na fulla.
Aha, i dzisiaj zapomniałem wam powiedzieć. Dzisiaj będziemy przechodzić. Dobrze, już jestem, ogarnąłem lagusy. Lagozaury już nas nie dopadną. Dobrze. I poprawiłem trochę grafikę. O! Mm, czekamy. Dobra, jesteśmy po kolejnym cięciu, już naprawdę ogarnąłem lagi. Dobra, to co my możemy jeszcze robić przez ten czas? No, będziemy rozwijać komórkę. Będziemy rozwijać komórkę. Żreć ile się da. O, patrzcie, musi ten paseczek dojść do końca. Dobra, możemy iść. No, spadaj! No i co, że mój gatunek, ale ja jestem głodny. Ty, ty! Ty mnie śmiesz kukuć. Ty, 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 to moje żarcie. Czekaj, zatruję... Czekajcie, zatruję to jedzenie. Nikt tutaj nie podpłynie. Mm. Dobrze, jesteśmy już na kolejnym poziomie. Gdzie powiem wam szczerze, oni już potrafią solidnie ugryźć i poparzyć. Brawo ja. Dobra, jemy, jemy. I chcemy jak najszybciej z tego pramorza wyjść.
Im więcej robię tutaj obrotów wkoło tego, to tym więcej rozsiewam tej trucizny i tym mniej tutaj przyjdzie ich. Jesteśmy już chyba na ostatnim poziomie. Nie, na przedostatnim poziomie morza. Potem już nie będzie nic. U, fuck, fuck, fuck. Nie, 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 nie. Upsik. Dobra, bo jest tak cicho, to może coś powiem. Yy, więc tak. Jak już mówiłem, chcemy w tym odcinku wyjść na ląd. Nie wiem, kiedy się pojawi kolejny. Nie wiem, pewnie będzie kolejny. Odcinki postaram się wrzucać jak najczęściej. Chciałbym to wrzucać codziennie, ale wiecie, szkoła i te sprawy. Nie zawsze mi się uda go nagrać. Chociaż nie wiem, czy dzisiaj nie nagram sobie zapasu tak z pięć odcinków i tak to będę tylko wrzucał, nie? Dobra, więc tak. Mm, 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 mm. Ale lagi. Dobra ludzie, już jesteśmy teraz, już lagi na pewno nas nie dopadną. Chyba. Już niedużo zostało. Ale teraz już na pewno chyba nas nie dopadną. Na razie ładnie chodzi. Wiecie, ta gra nie jest aż taka stara. A ja jakiegoś super pro, jak wy to mówicie, youtuberzy mają kompas na sad. Może jestem youtuberem, ale wiecie. Ja tam się jeszcze za youtubera nie uznaję. Według mnie youtuber powinien mieć minimalnie sto widzów, coś takiego. A nie... Nie wiem nawet ile ja mam chyba. Chyba jednego mam widza. Więc wiecie. Ja to nie nagrywam, żeby mieć hajs. No i oglądajcie!
To my kończymy. Na razie.
Cześć.